Witam was w kolejnym odcinku e, Road to F M G, z tej strony squbany. E, no i co, Subbase, kolejny meczyk i tutaj weźmiemy sobie klasę jednak z tłumikiem i Sleight of Hand. Tutaj jest jednak walka na close combat i można łatwo zginąć, dlatego my sobie obierzemy raczej mm, zabijanie przeciwników z dalszych odległości mimo wszystko. E, a na tej mapie naprawdę można to dobrze robić. No. O, kurczaczki atakują niestety. Zobaczcie na... Zobaczcie na to. Hmm. Jak tu nie uważać, że U M P jest overpowered? O, trzy szybkie śmierci pod rząd dobrze nie wróży. Okej. O! Double Rangery, masakra. Kto tego używa? Trzyma ich, trzeba, trz-, trzeba ich trzymać na dystans. Mimo wszystko. Także wejdźmy sobie do tej, do tego pomieszczenia. O, ciekawe. Ciekawe, bo... O nie, nie, nie. Nie będę tam schodził, mimo tego, że to mógł, mógł być łatwy frag, to jednak... O! Już mnie to zaczyna irytować powoli. Proszę, prosto w dupsko. Ja właśnie, to jest, to są wielcy snajperzy Koda. Tak naprawdę e, snajper niby, kamuflaż snajperski, a tak naprawdę e, Akimbo Rangery. Hm. Takie są realia tej gry niestety. Tych gier. Dobrą sprawę, niestety tu chyba dużo fragów nie będzie. Fuck. Chciałem rzucić Semtexem. Tam widzę, że jest czysto, bo mój teammate nie został zabity. Mamy Preda, ale znowu bardzo często jestem zabijany.
Ale to może zaraz. Okej, nie jeden, tylko jeden, jeden, marny jeden. Nic to nie daje, ale przynajmniej wyszedłem na, na plus. Jeszcze Pavlowa mamy. To jakoś ich zastopuje przeciwników. I double kill od naszego z Predatora. Okej, tuba nieudana, chyba używa Danger Close'a mi się wydaje, bo jednak ta, ten pocisk przeszedł daleko obok mnie. Okej, ładne, ładnie go obszedłem i zdobyłem U A V. Warto by teraz było zdobyć Predatora. I szybciutko używamy tego Predatora. Eee, dobrze. I tak, mamy go. Teraz troszkę do tyłu. Czyli tu ktoś będzie, no nie wiem, wchodzę tutaj, to jest mój. Okej, ostatnimi pestkami wbijamy Harriera. Chyba zrzuciłem sobie nalot na twarz. Nie, oby. Na szczęście nie. Teraz będziemy musieli biegać do śmierci z, z pasem. Co on tu ma? A C R-a. No dobra, już wolę tego A C R-a. A, szybko zdjęty. Chociaż w sumie też Pavlow nasz, e, wcześniej wezwany, też za długo nie polatał. I Akimbo Rangery, świetnie, naprawdę, koleś. Koleś sobie nagrabił u mnie, zdecydowanie. I tuba, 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 tuba. Z tego A C R-a, którego niedawno podniosłem. Ale patrząc na początek meczu, teraz się to jakoś rozwinęło i jest o wiele, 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 wiele lepiej. Ostatnimi siłami. Rzućmy im tutaj osłonę. No kurczę, ten z Rangerów już by chciał tu do mnie strzelać, ale zaj-, zająłem tą pozycję i nie zamierzam się z niej ruszać na razie. No i niestety dostałem ze snajperki. Oczywiście, mimo tego, że przede mną był mój teammate. No ale cóż. Wygraliśmy dwadzieścia do dziewięciu, mimo tego, że początek był chyba jeden do sześciu, pięciu, to... Yy, no nawet dwa zero zakończyliśmy, także zobaczymy sobie jeszcze postęp.
czterdziesty siódmy poziom. Chyba coś, chyba myślę, że już coś koło stu osiemdziesięciu fragów powinno być, ponieważ nie patrzyłem pod koniec poprzedniego meczu. E, primary weapon M szesnaście sto dziewięćdziesiąt dwa. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Na razie.